Już nagrywam. Ile subskrypcji? Ile ma być Ile ma być subskrypcji pod tym odcinkiem? Okej, a ile łapek w górę? Okej. Więc dobijcie 50 łapek i 10 subskrypcji. O nie, on ma drewniany miecz, ziom! Uważaj na niego. A dzisiaj w odcinku będziemy zdobywać diamenty i pójść do Netheru dzisiaj. Dzisiaj tylko do Netheru i robić dom i diamenty kopać. No może jednak domu nie, ale może do... Ej no, Bartek mnie bije, no! A to ty miałeś miecz, a to ty miałeś miecz, mam trochę, mam. Masz, ale nie przetopione. Nie mam przetopionych. No, no, no! Ej, ziomuś, weź go zabij, weź go zabij. Weź go zabij i nie rób nic takiego. Ale zabiłeś go czy nie? Ojk. Teraz zabij go, dawaj, szybko zabijaj go. No to, ale on też ma drewniany miecz. Ja mu dałem gościa, ziomuś. Ej, to ja! To jest on, to jest on, to jest on! Dawaj go, zabij go, zabij go! Szybko! Szybko! Szybko, dawaj go, dawaj go, dawaj go! Ale nie możemy creative'a, to jest survival! No dawaj go szybko, szybko, bo on mi ucieknie z itami. No!
Dobra, musimy zacząć od nowa ten survival, a ja miałem stack i 13 żelaza, rozumiesz? Stack i 13. Już by nas było stać na dwo... Ale w tym cave'ie nie byłem. Pójdziemy po żelazo. No więc widzowie, widzicie jaki ham. Nie Filip? Ja mu dałem członka, a on mnie tak zabił, nie? Więc dzisiaj na pewno nie pójdziemy do Netheru, ale zdobędziemy chociaż diaksy, nie? Nie, no diamenty trudno nie jest zdobyć. Ej, masz jakieś żarcie? Bo ja nie mam żarcia. A masz jakieś rzeczy, może przetrwały ci? Jakie? To daj mi drewno i kości. Daj mi drewno i kości. O, węgiel. Mój węgiel. Uratowałeś. Wow, ale... Dobra, przynajmniej uratowałeś mnie większe z tych rzeczy, nie? Już byśmy dwa seciki sobie robili i szliśmy po diamenty prawie. Ej, zejdź tam na dół i zobacz, czy nie ma diamentów. A masz trochę drewna? O, no to musisz przyjść tu na górę. A pomyślałeś o drewnie? Dobra, przyjdę do ciebie z dużą ilością drewna, spoko? Na razie nikt nie ogląda. A, właśnie, jakiś challenge komentarzy. 18 komentarzy. I kto napisze komentarz a nie, to przypnę wam serduszko. O, i kto pierwszy weźmie komentarz, to ten komentarz przypnę dodatkowo.
No ale ja mam dopiero jedno drewno. Żartuję. 10 drewna już sztuk. 10 sztuk, ale nie tego, nie przerobionego. Nie! Prawie wpadłem na bruk! Wyobraź sobie, mam takie... Żelazo, żelazo, żelazo! Zobacz, tutaj żelazo, tutaj żelazo. Tylko, ziomuś, daj mi ten kilof, który masz. Okej. Ej, daj mi to żelazo! Daj mi wszystkie, bo potrzebujemy je, ziomuś. Daj mi tylko, daj mi dwa tylko. Dwa tylko. Dwa. Bo chcę kilof sobie zrobić, ziomuś. Więcej nie potrzebuję. Ja to wykopę i nam dam, spoko? Po co ja robiłem drugi drewniany kilof? Masz ten kilof jeden. Ja nie wiem. O nie, noc! A ja miałem dwa łóżka akurat w ekwipunku. Gdyby on nas nie zabił, to byśmy mieli się gdzie przespać. Nie mam ani jednego. Bo to odcinek, nie? Ale nikt się nie zdrzemnie jak jedna osoba, bo wiesz. No ja wykopę i ja ci dam. Daj mi. A masz trochę pochodni? Zróbmy pochodnie, o, to będzie najlepsze, to będzie najlepsze. Nie, spokojnie, ja już mam pochodnie. Nie martwmy się. Oświetli. No ja wykopę je, ale musisz być daleko mnie. A masz coś do jedzenia? No to jabłko ocaliłeś!
Ej, ty! Mieszkamy, no oczywiście, w Kajwiku możemy mieszkać. O, akurat deszcz pada! Ale on ma gościa, on ma już gościa. Masz trochę żarcia? Daj mi 3. Dobra. Czekaj, tylko podłączę pada. Dobra, moi drodzy, jesteśmy po krótkiej przerwie. Bo były... No, dosyć. Co? Dobra. Ej, dobrze, że ja mam ten, pochodnie. Ej, na razie na początku, jak jest na żywo, to nas nikt nie ogląda. Powtarzam, nikt. Kompletnie. No, niedługo chyba nas ktoś będzie oglądał. Krypcio! Creeper! Creeper! Zabiłem go. Daj mi gunpowder, daj mi gunpowder. Ja go zabiłem, bo ja mam kamienny miecz. Ja go zabiłem. Moi drodzy, napiszcie w komentarzu, kto go zabił. Czy Filip, czy ja?
Ile można prosić? Dobra, dam ci. A no dobra. Jak już potrzebujesz tyle kamienia, no to masz tyle kamienia. Ale czemu? Ale ja nie mam. A dobra, mam. Dobrze, że mam drewno. Mam patyki jeszcze. 12, ale dam ci połowę. 6. No dałem ci już, ale dałem ci. Tak? Sorry, że tak mało mówimy, ale... No wiecie, no... Każdy nie lubi. Zło! Nie, myślałem, że to złoto, a żelazo. Gdyby były diamenty, to bym się lepiej ucieszył. O, kolejne żelazko. Ale panie, ile tego żelaza. Ej, chyba odzyskamy to, co kiedyś miałem na bank. Ale przydaje się wyjść na górę po trochę rzeczy do jedzenia. Bo praktycznie już nie mam nic. Ziomuś, przydało się pójść po trochę jedzenia, bo ja już nie mam nic. Ile masz ogórków? Creeperów! Ziom, nie wiesz co to ogórki? Ej, żwir zbugowany, który nie spada. Zobacz. Żwir zbugowany. Widzisz? No bo go zniszczyłeś, bo go zniszczyłeś. Gdzie ty... Mam drewno, ale lepiej już się podbudować na górę, bo nie mamy jedzenia. A ile? Raz, dwa, trzy. Proszę, masz. Ale to nie będzie, widzowie, live, tylko normalny odcinek, 19-minutowy albo 20.
Czy jeszcze gdzieś 5 minut odcinka, ziom. Coś takiego, że 5 minut odcinka, wiesz? Zostało mi ostatnie jabłuszko. Ej, no widzę ich niki! Oni są na górze, nad nami. Idziemy na górę. Ja nie chcę tu mieszkać. Tutaj jest brzydko. Aha. Ale nie bij tą pieszy, okej? Tak, tego nie. Zamiast dołącz na imprę napisem zapro na imprę. No trzeba się podsadzić. No koblem. Ja mam dopiero 17. 18 już. No, ja też miałem... Brat mi zepsuł. <laughs> Ale co mu brat zepsuł niby? Dobra. Aha. Dajcie temu drugiemu prawo. Dobra, ja się podsadzam, ja idę stąd. To jest nawiedzone miejsce, nawiedzony cave. No chyba nie mam game moda. Widzowie, możecie nawet to potwierdzić, że nie mam game moda i te pania. Wyłączone mam wszystko. Mi zabrakło kobl. No zepchnął mnie!
Nie, nie bierz. Albo dobra, zabierz je. Oddasz mi potem. Ale jaki cham! Ej, ja daję wszystkim gościa już nie ma mowy. Ja daję wszystkim gościa. Oprócz tobie. Wszyscy mają gościa. Ej, gościu, jakiś typ leci za mną. I myśli, że chce mnie zabić. Wszyscy mają gościa, ziom. Operator? Może. No właśnie, to jest bez sensu. A ja nie mogę znaleźć tego cave'a. To jest właśnie trochę kicha, bo ja nie mogę znaleźć tego cave'u. 32, a ktoś mnie zepchnął i wpadłem do cave'a znowu, a tam nie było wody, no i zginąłem. A to pewnie był ten Unimilet 4PL. Ale gdzie nietoperze? Jakie nietoperze? Moi drodzy, jakieś nietoperze, on mówi. No ja nie wiem gdzie. Akurat. Ej, ja mam 2 punkty głodu, wyobraź sobie. Dwa punkty głodu. 2. Geronimo! Geronimo! Pół serduszka! Kill me. Dobra, zbierz moje ity i idź do mnie, spoko? Ja jestem koło tej wioski początkowej. W cave'ie są. No! Czemu nie zabrałeś moich itów?
No zginąłem, mówiłem ci! Chodź do cave'a tego. Muszę. Na serio tylko dwie, trzy kości przetrwały. Czy to jakieś jaja? I jakie mam stąd wyjść? Powiedz mi. Powiedz mi, jak ja mam stąd wyjść? Okej. To jest koniec odcinka, moi drodzy. Trzymajcie się. No i cześć.